O, dojechaliśmy na te stawy parowskie. Jechałem z Czerwonej Wody na Zagajnik, w Zagajniku po dwóch dębów Bartków w dół. Wyjechałem w oboku na końcu wioski. Później kawałek się cofnąłem do Parowej. W Parowej po straży, po takiego czerwonego budyneczku cały czas prosto. Odbiłem w prawo i lecimy. Co dalej? O. A tutaj mamy takie coś. Sobie lecimy w tamtą stronę i później gdzieś wylecimy. Może zobaczę na mapę, jak to wygląda. Wyjedziemy na drodze po dworca w Węglińcu, tam co wjeżdżaliśmy. Lecimy co dalej. Tak pomalutku, kilometry przybywają. A tu ten staw jest, tutaj już go widać. O, tutaj widać go troszeczkę. A tu taka piękne pomniki przyrody, dęby. Oto właśnie ten staw parowski. Jeszcze tam chyba kilka mniejszych jest i on tak się tutaj ciągnie w tamtą stronę. A tu taka altaneczka. O, z takiej jeszcze perspektywy. Tutaj można sobie przejechać rowerem czy samochodem, zrobić grilla. A tu taka altaneczka. Takie coś. Stary Węgliniec. Jesteśmy po przejścia kolejowego. Kawałek chcę się wrócić, coś chcę zobaczyć. Lecimy dalej. Później zmontuję z tych wszystkich filmików film 1. Podsumowanie dnia. Wyjechaliśmy rowerkiem, to było 580 równo. A teraz mamy Tyle. O. 580 równo było i tyle mamy. 628. 48 km i 200 metrów zrobiliśmy rowerem. A jutro startujemy pod Bolesławiec. Rano zobaczymy, jaka będzie pogoda rano i startujemy.